Let go of everything. Let go of everything.
Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Gry Margone. Kontynuujemy sobie questy eventowe, zaczynamy y, quest eventowy u tego pana tutaj, więc tutaj od razu y, przeklikujemy dialog, jak to zawsze jest, i bierzemy sobie questa. Rozpoczęto questa, wychodzimy z tego domku i udajemy się y, do ziomeczka, on jest w Thuzal, na kortach dwadzieścia dwa przecinek trzydzieści trzy. Mm, tutaj gdzieś jest. Gdzie ty jesteś? O, chyba tam wyżej jest. Ktoś tu pisał, że chciał właśnie mieć tutaj odcinek z mikrofonem i tak dalej. No więc stwierdziłem, że czemu by nie. Gdzie on jest, ten ziomo? O, jak on się teraz nazywał? O, chyba miałem tu jako tę nazwę. Dobra. Gdzie jesteś? Szybciej cię tak znajdę. O, tu jesteś. No i tu jest pod drzewkiem. I lecimy w takim razie. Z tajnego przejścia do katakumb, ok. Yy, czyli musimy iść. I udajemy się do domku. On się znajduje tutaj. I podchodzimy do pieca i będziemy tam e, rozmawiać. Ja tutaj będę robić e, cięcia, żeby po prostu e, nie musieliście oglądać, jak ja chodzę tam i z powrotem. Albo po prostu to przyspieszę, bo to wytnę. To już nie wiem, to też będzie też zależeć od was. Jak będziecie chcieli, czy to wycinać, czy nie, czy byście chcieli mieć przyspieszone. No ale dobra, jak już ten, to już podejdźmy i tu powinien być gdzieś piecyk. O, właśnie to mamy piec. Podchodzimy i rozmawiamy z piecem. Żeby zrobić tego questa, musimy wykonać niestety pierwszego questa. Długi nóż. Dobra, gadamy z nim. Okej. Jeszcze raz z nim gadamy. Ziomo zniknął i teraz co dalej? Mm, dobra, mm, wchodzimy tutaj do góry w takim razie. I rozmawiamy tutaj z klatką. Ktoś tu jest uwięziony w ogóle, więc tutaj rozmawiamy z nim. Okej. I co dalej? Ogólnie musimy tutaj wodę mu przynieść, więc schodzimy z powrotem na parter.
I mamy tutaj wodę. Podchodzimy do blatu, idziemy z powrotem na górę dać mu tą wodę. Ogólnie nie wiem, czy byście chcieli z mikrofonem, czy też byście chcieli mieć przyspieszone. To już zależy od was, mi to różnicy nie robi, chyba że nie będę mieć po prostu czasu na gadanie i nie będę mieć warunków, to niestety będą takie przyspieszone czasami. I teraz schodzimy znowu na parter, rozmawiamy z piecykiem znowu, żeby nas teleportowało z powrotem do tych dalszych tutaj rozgrywek naszych. Dobra, i teraz co my tu mamy? Mamy tutaj drzwi i katakumby, więc chyba prawdopodobnie się będziemy musieli tutaj udać. Dobra, mamy tutaj w ogóle larę jakąś, wiele innych rzeczy, długiego noża. Okej, musimy się udać ogólnie mm, przez tą mapkę tutaj do tego goblina i musimy z nim porozmawiać. Tutaj jest wiele innych e, N P C, z którymi będziemy mogli pewnie porozmawiać. Gadamy teraz tutaj z nim. Okej, gdzieś nas wywaliło i mamy tutaj niewolnika. Prawdopodobnie chyba będziemy musieli z nim porozmawiać. Dobra, nie, musimy jednak z tym ziomem tutaj. Ogólnie tu musimy dać tą drugą, e, dia-, o, dru-, drugi dialog po prostu. Dobra, i teraz nas przeniesie ogólnie. I tak, uwolniliśmy właśnie. Okej, ten nie żyje. Aha, kominkiem nie możemy. To musimy chyba w takim razie po prostu wyjść stąd. Mm, dobra, i co teraz? Co dalej? Aha, do domku muszę biegnąć, czyli po prostu muszę wrócić w takim razie. Na to wychodzi.
Dobra. Tak. I wychodzimy stąd. I teraz też pytanie, przez które drzwi. Spisa-, yy, czyli chyba tu. Ostatni poziom wędrówki przed tobą. Ogólnie, yy, z tego co tu widzę, musimy, musimy iść na P jeden po prostu i pogadać jeszcze raz tutaj z tą klatką. Dobra, dostaliśmy te bransolety tutaj, które będą nam potrzebne do zakończenia ogólnie chyba questu. Dobra. Ona znikła, ok, w takim razie możemy stąd wychodzić. I teraz wracamy z powrotem do tego N P C. Do tego, co nam zlecał questa. No już tam dojdziemy, już nie będę tego wycinać. Stolica oczywiście będzie na kanale. Dobra, no i jesteśmy już. No i to by było chyba na tyle co do dzisiejszego questa. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Gra z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło. Cześć.